Hej, jestem Hermiona. Dzisiaj pokażę Wam z tego kanału kolekcję figurek Harry Potter. Pierwszą figurką będzie pani McGonagall. Następną figurką jest tutaj taka Luna Lovegood. Trzecią figurką oczywiście jest Draco. Czwartą Cho Chang. Piąta figurka to Harry Potter. Szósta figurka to Snape. Ej, przepraszam, ja tu mam brata, który mi tu hałasuje. I siódmą figurką będzie Hedwiga. Ósma figurka, a raczej zakładka, to Cedric. A dziewiąta zakładka to Draco. Ojej, źle go. Tak, o, Draco. E, tylko że on jest zakładką, bo ja mam i zakładkę, i figurkę, ale dobra, nieważne. Więc pa!